Specjalna wiadomość do Ciebie, przesłana przez Twoich niebiańskich strażników. Ktoś szuka Twojego przebaczenia do najbliższego weekendu, pracując nad znalezieniem najlepszego sposobu na podjęcie sytuacji. Być może zauważyłeś łaś stałe napięcie w swoim sercu, poczucie, że pojednanie jest na horyzoncie, ale trudne do osiągnięcia. Podczas gdy badamy ten istotny moment w Twojej podróży, zastanów się nad tym uczuciem. Niebiańskie istoty potwierdzają, że w Twoim życiu istnieje osoba, która niedawno sprawiła Ci niewygody, nawet nie szkodząc trwale relacji. Nieporozumienia, brak komunikacji lub moment błędnej interpretacji mogły przyczynić się do tej sytuacji. To jest część ludzkiego doświadczenia, a te niedoskonałości często uczą nas cenne lekcje o współczuciu i ewolucji. Zastanów się nad tą osobą, jej działaniami i historią, którą wspólnie dzieliliście. Czy można zauważyć ich wysiłek w kierunku pojednania? Mimo że jest to wyzwanie, pamiętaj, że empatia ma moc leczenia głębokich ran. Próbują znaleźć sposób na zadośćuczynienie, ale do tej pory im się nie udało. Na szczęście wkrótce znajdą właściwe podejście do zdobycia Twojego przebaczenia. Powtarzam, ktoś szuka Twojego przebaczenia, nie wiedząc, jak podejść do tej sytuacji, ale wkrótce znajdą rozwiązanie. Chociaż wykroczenie może nie być poważne, brak szacunku zostawił swoje piętno. Ważne jest zrozumienie, że nawet małe uchybienia mogą mieć wpływ. Te drobne wady są istotne nie dlatego, że powodują nieodwracalne szkody, ale dlatego, że odzwierciedlają chwilę braku szacunku i wrażliwości. To w tych subtelnych momentach nasz prawdziwy charakter często się objawia, zarówno w naszych błędach, jak i w dążeniu do odkupienia. Twoja reakcja na tę sytuację, nawet jeśli ją znasz lub nie, nie umknęła Twoim niebiańskim strażnikom. Ponieważ nawet jeśli ta osoba nie wyrządziła nieodwracalnej krzywdy, przekroczyła granicę szacunku i wrażliwości. Rozpoznają swój błąd i aktywnie starają się rozwiązać sytuację i postępować właściwie. Jednak pomimo dobrych intencji napotkali trudności w dążeniu do przebaczenia. Niestety, prawdą jest, że ich wysiłki pokazują zaangażowanie i determinację, ale przebaczenie nigdy nie jest proste.
Przebaczenie to złożony proces pełen sprzecznych emocji, bólu i ostatecznie uwolnienia. Wymaga ono mocnego charakteru, by przezwyciężyć wykroczenie i uznać szczere wysiłki osoby. Jeśli więc czujesz tę moc w sobie, przyjmij ją, ponieważ stanowi ona część Twojej wewnętrznej mądrości. Twoi niebiańscy strażnicy podziwiają Twoją zdolność do zachowania nadziei, nawet w trudnych chwilach. Widzą w Tobie wyjątkową wytrwałość. Na szczęście ci aniołowie byli u Twojego boku i to dlatego wiedzą, że nadchodzący weekend będzie momentem kluczowym. W tym dniu ta wyjątkowa osoba znajdzie właściwy sposób na przywrócenie harmonii między wami. Wyobraź sobie ulgę i odnowione połączenie, które na ciebie czekają. Wizualizuj radość w ich oczach, gdy wreszcie znajdą właściwe słowa i poczuj spokój w swoim sercu, akceptując ich szczerą przeprosinę. To wspólne doświadczenie może dodatkowo wzmocnić więź między wami, pokazując, że miłość i zrozumienie mają moc pokonania błędów. Oni jeszcze tego nie wiedzą, ale twoje ciągłe refleksje i prawdziwe wysiłki są na progu odkrycia, które pokaże, jak można przywrócić harmonię w relacji. Twoi niebiańscy strażnicy prowadzili tę podróż pojednania, oferując mądrość, która inspiruje przemianę i rozwój. To wspaniałe doświadczenie odczuć, że jesteś objęty boskim współczuciem. To łagodne przypomnienie, że nigdy nie jesteśmy prawdziwie samotni w naszych wyzwaniach. Twoja otwartość na ich wskazówki, nawet jeśli nieświadomie, jest pięknym wyrazem Twojego duchowego połączenia. Gdy ujawnią to podejście, poczucie zrozumienia i empatii obejmie sytuację, naprawiając ewentualne luki. Gdy ta osoba zyska jasność, otworzy się przestrzeń na szczere rozmowy między wami. I od tego momentu relacja, która może straciła trochę ze swojej delikatności, wreszcie powróci do czułości i miłości, które ją charakteryzowały. Tymczasem istoty niebiańskie sugerują, abyś zachował cierpliwość. Nie forsuj prośby o przeprosiny, ani nie ujawniaj wpływu ich dotychczasowych wysiłków. Po prostu zrelaksuj się, poczekaj, aż podejdą we właściwym momencie.
Zastanów się nad gotowością swojego własnego serca na ten moment pojednania. Relacje są istotne w naszym życiu, łączą nas w skomplikowany sposób. Ta konkretna relacja, czy to z przyjacielem, członkiem rodziny, czy kimś wyjątkowym, zajmuje ważne miejsce w Twoim sercu. Dlatego warto ją uzdrowić, mieć cierpliwość i wykazać zrozumienie, rozpoznając swoją godną podziwu dojrzałość wobec tej delikatnej sytuacji. Zarezerwuj chwilę, aby pozwolić tym słowom odbić się w Tobie. Pamiętaj, że wszyscy zasługują na drugą szansę, ale drugie szanse nie są zarezerwowane tylko dla innych. Dają nam szansę na rozwój i naukę z naszych doświadczeń. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś łaś się nad niesamowitą podróżą, którą odbyłeś, łaś, mądrością, którą zdobyłeś, łaś i empatią, którą okazałeś, łaś? Uczcij samego samą siebie, ponieważ twoje zrozumienie i empatia to prawdziwe dary. Twoi niebiańscy strażnicy są dumni z osoby, jaką się stałeś, stałaś, i ty również powinieneś, powinnaś być dumny. Dumna. Kończę modlitwą za ciebie, boski Stwórco. Obdarz ich odwagą, by przyjęli przebaczenie na progu pojednania. Niech światło zrozumienia i empatii otuli ich serca, prowadząc i kierując poszukiwacza przebaczenia ku rozmowie uzdrawiającej i odnowie. Niech Twoja cierpliwość pozostanie niezachwiana i niech dobroć, którą okazujesz innym, odzwierciedli się w Twojej własnej drodze rozwoju i współczucia. Niech tak się stanie. Przyjmij tę wiadomość, wiedząc, że odzwierciedla ona Twoją wyjątkową podróż, pełną wdzięku, wytrwałości i miłości. Wpisz trzysta trzydzieści trzy, aby zaakceptować tę wiadomość i jej błogosławieństwa jako Twoje. Rozważ pozostawienie pozytywnej wiadomości dla innych widzów, którzy mogą potrzebować dawki pozytywności. To jest uznawane przez wszechświat jako gest życzliwości, który odżywia krąg dobrej fortuny. Rozsiewając pozytywność, zbierzesz błogosławieństwa wszechświata w zamian. Wspólnie podnosimy się nawzajem i tworzymy falę pozytywnej energii. Wiedz, że jesteś otoczony, otoczona ochroną i miłością. Wpisz tysiąc dziesiąty rok, aby zaakceptować tę wiadomość i jej błogosławieństwa jako Twoje. Zastanów się nad pozostawieniem zachęcającej wiadomości dla innych widzów, którzy mogą potrzebować dawki pozytywności.
To jest postrzegane przez wszechświat jako akt życzliwości, który wzmacnia krąg dobrej energii. Rozprzestrzeniając pozytywność, otrzymasz od wszechświata błogosławieństwa w zamian. Wspólnie podnosimy się nawzajem i tworzymy falę pozytywnej energii. Amen.